Piotrek i Mat pod spinakerem. Spinaker za mało wyciągnięty do nawietrznej. Wibracja spinakera po zawietrznej stronie oznacza, że jest za mało wyciągnięty. Taka wibracja spinakera po zawietrznej stronie oznacza, że jest za mało wyciągnięty. E, drugi hals jest dosyć ostry, to jest dosyć ostra połówka. Zastanówcie się już teraz, czy uda wam się ujechać tą połówkę do tamtego znaku, gdzie jest teraz Michał. Jeżeli nie, ja tą bojkę trochę obniżę, w miarę jak będziecie płynąć. Zobaczymy, jak wyjdzie rufa. Aha. Tutaj nie ma współpracy pomiędzy załogantem a sternikiem przy rufie. To jest duży błąd. Podczas wykonywania zwrotu przez rufę brasy powinien trzymać sternik. Spinaker bom wypychamy nie w bok, tylko zawsze do przodu. Nawierzchna kontra zebrana, dobrze. Zawierzchna kontra niestety też trzyma. Ona powinna być luźniejsza. O tak. Ona nie może nam domykać żagla. Dobra, czyli jesteście w stanie ujechać, bardzo dobrze. Czyli to jest ta ostrzejsza połówka. Bardzo ładnie ta łódka wygląda pod spinakerem. Ale widzimy odbicie na grocie, tak, czy jest nieobrany. Można by załoganta dać w trapez i jechać na pełnych żaglach. Kontra lekko tnie spinakera, zobaczcie, robi się tak zwana kupa, tak, czyli taki przedziałek na spinakerze. No i ee, mówię kontra V i, i skrócik, czyli kontra shot też lekko domyka nam żagiel. Dobra, chyba czas zdejmować, co? Żeby na czas wszystko było. To efekty dźwiękowe. Dół, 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 chowamy, chowamy, chowamy. Tak, tak jak myślałem, to wszystko jest za wolno. Jesteśmy spóźnieni, tak? Przy znaku już tu powinniśmy wyjść, wyostrzyć, ale jest lekka strata. Ale okej. Tak jest w porównaniu do drugiej załogi. Dużo wyższy poziom, bo się pojawił spinaker i nawet ostra połówka na spinakerze. Dawaj, chowamy szybko, ostrzymy i do mety.
Ściągaj go po